Co bardziej się opłaca? Scalping, day trading, swing trading, no a może właśnie inwestowanie długoterminowe. I to inwestowaniu długoterminowemu przyjrzymy się teraz, tak żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Zapraszam do kolejnego odcinka najlepszego kursu tradingu i spekulacji dla początkujących online za darmo. Partnerem kursu jest Dom Maklerski X T B. Ja nazywam się Dawid Augustyn, a Ty trafiłeś na kanał F X M A G. Chciałbym, żeby wszystko było jasne, czytelne i klarowne, bo mowa o tym w kursie, w kursie tradingu i spekulacji. Dlatego poruszam temat inwestowania długoterminowego, żeby pokazać, że to są jednak mimo wszystko dwa różne światy. Terry Oden w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia przetestował, a w zasadzie sprawdził statystycznie, jak kształtuje się sytuacja ponad dziesięć tysięcy rachunków maklerskich w zależności od tego, jak kształtuje się aktywność inwestorów. I doszedł do ciekawych wniosków. Wniosków, które aktualnie są też cały czas w zasadzie w grze, bo dużo się pod tym kątem nie zmieniło. Otóż wychodzi na to, że im więcej rotujemy w naszym portfelu, tym gorsze stopy zwrotu osiągamy. I co ciekawe, status nasz i płeć ma tutaj znaczenie, bo zamężne kobiety czy tak naprawdę kobiety, ale singielki radzą sobie z tym dużo lepiej niż zamężni mężczyźni, a najgorzej sobie radzi kategoria mężczyzn, którzy partnera nie mają, przynajmniej tego oczywiście oficjalnego. Natomiast wracając do tego testu, o co chodziło? Chodziło o to, że Terry Oden sprawdzał, czy w momencie, kiedy ktoś zamienił jakąś spółkę w portfelu, to czy podejmował dobrą decyzję. No i okazuje się, że statystycznie podejmował błędne decyzje, bo lepiej w ciągu kolejnych dwunastu miesięcy radziła sobie ta spółka, która w portfelu zostawała. Zachowania behawioralne inwestorów bardzo dobrze opisał już nieżyjący, bo zmarł niedawno, Daniel Kahneman w, w swoich pułapkach myślenia i książce, którą absolutnie musimy, z którą absolutnie musimy się zapoznać. Natomiast generalnie dla przeciętnego inwestora, albo inaczej, dla przeciętnego obywatela, przeciętnej osoby zdecydowanie lepszą, łatwiejszą strategią budowania swojego majątku jest inwestowanie długoterminowe, co robić możemy za pomocą E T F-ów, za pomocą prawdziwych akcji. W przypadku X T B niedawno powstała usługa planów inwestycyjnych, więc ta paleta rzeczy, które możemy wybrać i w zasadzie robić jedną rzecz, czyli kupować, kupować regularnie, kupować, e, i kupować, i kupować, i wciąż kupować, jest lepszym podejściem niż trading i spekulacja. W dalszych lekcjach tego kursu my nie będziemy zajmowali się inwestowaniem długoterminowym. Nie można go wrzucać do tego samego koszyka. Mamy zupełnie inne dylematy związane z chociażby samym faktem zarządzania ryzykiem niż w przypadku inwestowania długoterminowego. I to z automatu nie oznacza, że kanał FXMAG ma pchać Was tylko i wyłącznie w trading i spekulacje. Absolutnie nie. To Ty sam decydujesz, którą drogę chcesz wybrać, a my w tym kursie po prostu pokażemy, jak ten trading i spekulacja wygląda bez mocnej i w zasadzie nawet nie tyle bezmocnej, co bez w zasadzie otoczki marketingowej, tylko rzeczywiście jak to wygląda i dlaczego na przykład poleganie tylko i wyłącznie na niektórych aspektach analizy technicznej, wierzenie w kreski, magiczne rzeczy, sygnały po prostu nie mają sensu i to nie doprowadzi cię do, do lepszych wyników. Statystycznie większą szansę masz, jeżeli inwestujesz w ujęciu długoterminowym na osiąganie pozytywnych stóp zwrotu. I tutaj ważna rzecz to są oczywiście kwestie związane z konstrukcją indeksów, bo to indeksy giełdowe będą dla nas głównie takim benchmarkiem, czyli rzeczą, do którego, do której będziemy się porównywali. Indeksy giełdowe są tworzone w taki sposób, że do nich wchodzą spółki, które coraz lepiej wypadają, rosną, rośnie na nich wolumen, obrót i się rozwijają i one zastępują te słabsze w indeksach, więc siłą rzeczy, jeżeli my słyszymy o tym, że średniorocznie giełda w Stanach Zjednoczonych rośnie o dziewięć procent i mówimy tutaj o tych najszerszych indeksach, no to pamiętajmy, jakie i skąd te liczby się w tym wszystkim biorą. My będziemy na tym kanale mówić o inwestowaniu długoterminowym. Są zresztą lekcje na temat E T F-ów i mnóstwo innych materiałów, natomiast chciałbym tutaj jasno podkreślić, że w tym kursie, najlepszym kursie tradingu i spekulacji, o inwestowaniu długoterminowym mowy już nie będzie, pomimo tego, że statystycznie oczywiście masz większą szansę i to pokazują badania chociażby Tediego, Tediego Odena z lat dziewięćdziesiątych. Aha, to warto też dodać jedną dosyć istotną rzecz, gdzie w tych wynikach tej takiej puenty nie było. W latach dziewięćdziesiątych W giełdzie, na giełdzie Stanów Zjednoczonych mieliśmy do czynienia z bardzo mocną hossą i to w takich wyraźnych trendach bardzo duża rotacja aktywów w portfelu nie przynosi pozytywnych skutków. Ale to zostawmy już na dalszy plan, bo kolejne lekcje to już jest temat tradingowego mięsa. Subskrybuj ten kanał, łapka w górę i lecimy dalej z tematami.